Kolumna ruszyła. GPS potwierdził przybywać do celu Transalpina Strategica. Chyba tak to oni tu mówią. Tu zaczyna się droga dla prawdziwych samochodów terenowych.
Ale cze, tu on pisze zakaz wjazdu.
Ostatecznie nie jedziemy tędy, tu jest zakaz wjazdu. No i no jak ktoś chce, może jechać, no ale nie będziemy. Decyzja zapadła, że nie jedziemy tędy.
No może będzie, no ale może jakiś się sponsor odezwie, to pojedziemy. No.